Uuu. Motory jakieś nowe? Okej. Takiej ilości riftów jeszcze nie widziałem. Eren Yeager. Jakiś miecz. Fajnie, fajnie. Uuu. Mega. O. Aimbot. Aha, fajnie, fajnie. Mega. <gasps> Ale fajne. O kurde. Ja. Ale to dobrze wygląda. O. A, mega. Rękawica Spidermana. Kto nie kupuje karnetu bojowego, ten traci. Let's go. Renzo Niszczyciel. Fajny skin. Zarzut spoceniec. Mega. Taki złoty styl. Fajny, fajny. Kolejny anime skin. Nie wiem. Interesujące. Mid. Fajny jaszczur brak ogona. Ładne, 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 bardzo. Bardzo mi się podoba ten skin. O, tutaj taka mroczniejsza wersja. Spoko. To jest styl, na który czekałem. Brakowało drifta w karnecie. Nie podoba mi się, szczerze. Nie lubię tych wiosennych skinów, tych takich na Wielkanoc. Jaki kozak skin! Okej, taki kolejny bosik. Okej. O kurde, jakie to jest ładne. Szefuncio. To też jest ładne. Mid. Mid. Uwaga, mapa. O kurde, wydaje się taka dziwna. Kurde. Zniknęły potylice. Cytadela nadal jest, to jest ciekawe. Ale ta mapa fajnie wygląda. W ogóle każdy biom jest inny. Mamy chyba już teraz 5 biomów. Mój brat już zdążył zrobić 5 winów, więc mam nadzieję, że nie padnę dość szybko. Że poziom jest tutaj niższy. Pistol. Pierwszy kill skilloffa, czyżby? Dobra. Zaparowane źródła. Nowa pompa. Ojejku, ona strasznie długo się wyjmuje. <clears throat> Tyle. A raczej klinga kinetyczna. Zbieraj pośrednie naboje ślizgając się. Ty patrzcie, zdobywam ammo ślizgając się, to działa. Jak to działa? O, wow. Okej, okej. Okej, okej. Póki co słabo. Zielonego pojęcia nie mam, jak to działa. O. Okej. A coś jeszcze mogę tym robić? Zwiększa pojemność magazynka broni, używając średnich naboi. To znaczy to, tak jak wcześniej mieliśmy wypełnienie do pistoletów, teraz mamy wypełnienie do rzeczy typu Red Eye. Dostał.
No nie. Nie. Okej. Siema. O, ty masz kombata! Ty masz kombata! Znajdujesz dodatkowy sklep O, to jest coś typu medyk obfitości? Dobra. Kolejny, co miał kombata. Zielony kombat, dziwne. Ciekawe, jak szybko znajdą błędy do tego nowego miecza. Co to? Co to za beczka? Co to za beczka? Co to za beczka? To jest coś typu zrzut? Ja bardzo chcę otworzyć tą skrytkę. Coś się strzela. Kurde, czemu akurat wstał? To był potencjał na takiego heada. Idę po kolejnych. No, chyba se jaja robisz. Umrę od tamtego. Dobra, uciekam. Nie! Tak blisko. Tak mało zabrakło. I on też miał złotego. Mega sezon to trzeba polecieć na Mega City chyba. Ale powtarza nam się sytuacja z trzeciego rozdziału trzeciego sezonu, gdzie jedna część mapy zostaje całkowicie przebudowana. I to tak dosłownie całkowicie. Dobra, wygrał lepszy. A jak wejść wyżej? Siema. Przybłęda. Trochę jak ja. To wygląda jak zapowiedź helikopterów w grze. Powrót. Mówię wam. Pistolet mi coś śmierdzi, jakoś tak nie wygląda. Tak patrzysz na niego i on nie ma mocy już. Co ty masz? Co to jest? Okej. O nie, zaklinowałem się. Okej, gość chyba laga złapał. Mama go na obiad wezwała. Co to za dźwięki, co to za save taki śmieszny na mapie? Co to? Boss? Bosik! Moje. Ukradłem mi moje. I nic mi z tym nie zrobicie. Karta! Gdzie ona prowadzi? Tam gdzieś. Dobra. Ale to słabo strzela. To jest tragiczne.
Dostał. Przestraszył się, mam nadzieję. Co to? Ile mityków? Slurp! Co tu robi slurp? <gasps> O kurde! Teraz mi nie uciekniesz. A jednak. A jednak. Czemu on tak daleko uciekał, a ja nie mogłem? Dwa mityki w pierwszej grze to jednak... Dobra. Dwa mityki w jednej grze to jednak dobra rzecz. Nowy motor, biorę. Chcę go przetestować bardzo. O kurde. Czy on jest taki terenowy, że mógłbym nim jeździć po terenie? Wygląda, jakby był. Ale skakać? Chyba nie chcę skakać. Ale ma dopalacz. Uuu. Dajcie mi tą kapsułkę, ja ją chcę przetestować. Co? Aha, ja przy tym muszę siedzieć, okej. Ja chcę na tą wyspę, proszę, nie bądź w strefie. Nie. Dostał 3 razy z miecza. Ej, no! Przerzucała mi się broń za bardzo. Tak używałem scrolla i lekko użyłem scrolla i mi przeskoczyło dwie bronie dalej. Poplądrowana przystań. Ała. Dobra, popisz się bronią. Powiedz, że jesteś dobra. Ogólnie ja zmieniam broń i rzeczy w ekwipunku scrollując. Używając scrolla. W tym sezonie zauważyłem, że podnoszenie itemów i scrollowanie stało się jakieś takie cięższe. Poza tym lagi są lekkie momentami. To nie jest wina mojego komputera. To nie jest wina mojego komputera, te lagi. W skrócie, jeśli chodzi o takie rzeczy techniczne, w tym sezonie coś jest nie tak. A miejscówka póki co jest spoko. Mała, przyjemna. Jestem ciekaw w tym sezonie, jaką sobie miejscówkę prosi wybiorą. Ej, ale ładno. Wylutowani to idziemy fragować. No serio? Ojejku. Dlaczego ja potrafię zabić normalnego gracza, a w bota nie trafiam? Co jest ze mną nie tak?
To może być fajniejsze niż miecz. Jezu, niż młot. Dwa klucze. Czy to jest nowe auto, czy to jest po prostu kolor auta? Co? A, to niezła rampa, naprawdę. Zapewnia dwa klucze. Nie, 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 nie. Ja tam wracam. Ja tam wracam po moje klucze. Czemu one nie biorą się do ekwipunku? Satysfakcjonujące jest to auto, nie powiem. O, i dużo zadało mu chyba. Ej, żółty, zostaw mnie. Muszę uciekać, bo umrę. Ej, no. Wiecie, fajnie by było też, jakby Red Eye działał. Jestem ciekaw, kto pierwszy znajdzie jakiś glitch na fowa. Lub na pierwszą osobę. Rift! Rift, proszę. Cała wyspa się pojawiła. Ja na nią chcę. Co to? Kojarzę skądś ten domek. Czy ten domek nie był przypadkiem na środku... Dosłownie na środku w trzecim rozdziale? Ej, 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 chwila. To jest złote ten, złota flaga. Jedyne co widziałem to, że złota flaga może dawać nam turbo OP mityczny lód. Typu jakaś ta impulsowa, taka śmieszna broń z siódmego sezonu. I uwaga. Jest! Ludzie mówią, że to jest bardzo, bardzo OP. <laughs> Okej. Na pewno to nie było coś, co myślałem, że uświadczę. Save? Dwa klucze. Powrót do czwartego sezonu. A, no tak, mityczna pompa. Za 250. Pozdrawiam na bezbudowaniu.